Proszę Państwa, żyjemy w raju. Chciałbym powiedzieć, dlaczego wielu z nas sądzi, że jest tak źle, skoro jest tak dobrze? O co mi chodzi? Bo to może być nieco niejasne. Proszę Państwa, Steven Pinker, ale też wielu innych, autor Factfulness, twierdzi jasno. Żyjemy w świecie, który jest najlepszym ze światów, jeżeli weźmiemy pod uwagę retrospekcję, spojrzenie w przeszłość. Nigdy długość przeciętna życia nie była tak długa, nigdy też jakość życia nie była tak dobra. Ona stale się poprawia. Choroby wieku dziecięcego, które kiedyś przed szczepionkami dziesiątkowały ludzkość. I nie dotyczy to wbrew pozorom tylko państw wysoko rozwiniętych. To samo się dzieje na przykład w Ameryce Południowej, w wielu państwach Afryki, nawet w Nigerii, w RPA. No, jest kilka państw upadłych, typu Somalia, czy straszna Demokratyczna Republika Konga, ale to są te wyjątki, które potwierdzają reguły. Świat jest coraz lepszy, coraz bezpieczniejszy. Już dziś nawet ci, którzy prowadzą wojnę, nie nazywają tylko wojną, bo oni wiedzą, że wojna jest B. Kiedyś powszechnie w XIX wieku mówiliśmy Ministerstwo Wojny. Tak, dziś mówi się Ministerstwo Obrony Narodowej. Najgorsi hipokryci, najgorsi mordercy i tyrani wiedzą, że pewnych rzeczy nie da się powiedzieć otwarcie. Kiedyś można było, macie zginąć za cesarza. Nawet w takich Chinach mówi się, że my respektujemy prawa człowieka, nie olewamy je, tylko je inaczej rozumiemy. No więc jeżeli świat jest coraz lepszy pod względem długości życia, jakości tego życia, naszej perspektywy, dlaczego wielu z nas wydaje się, że jest coraz gorszy, czy jest źle? I wielu z nas ma jakąś wizję tak zwanej retrotopii, jak to nazywa na przykład Snyder. Media. Media i to tylko media. Kiedy ludzi się pyta o poczucie bezpieczeństwa, ogólnie odpowiadają, że jest źle, ale kiedy się spyta, a jak to tu na twoim osiedlu, to niedawno było robione szerokie takie przekrojowe badania w Polsce, dane są dostępne na stronach GUS-u, tu w dzielnicy, u ciebie na Wawrze, a to się czuje całkowicie bezpiecznie. A więc tak, media. No przecież słuchajcie, to są rzeczy banalne, o których mówię. Spadł samolot, katastrofa, przecież nikt nie pisze w mediach, ile samolotów doleciało, że 99,999 dolatuje, podróż jest fajna i komfortowa. Media tworzą absolutnie wykrzywiony obraz rzeczywistości. Dodatkowo ludzkość lubi się bać. Pierwsi chrześcijanie już żyli w epoce ostatecznej. Ktoś tam kiedyś wypisywał, że umrzemy z braku żywności, raport rzymski. Ktoś pisał, pamiętam w XIX wieku, że Londyn przestanie funkcjonować wskutek nadmiaru kup robionych przez konie dorożkarskich. Utoniemy w tym wszystkim. Dzisiaj tę rolę co spełnia? Wśród tej najświatlejszej, najbardziej mainstreamowej lewicy kryzys klimatyczny, za sprawą którego wszyscy znikniemy w ciągu 10, 50 lat. Nie znikniemy i poradzimy sobie z kryzysem klimatycznym. Może to będzie drożej. Wiem, wiem, wiem. Ohydnie mówię i niepoprawnie mówię, ale tak, kryzys klimatyczny nie zniesie, nie zgładzi ludzkości z powierzchni Ziemi, bo znajdziemy inne technologie pozwalające nam redukować zawartość dwutlenku węgla, etc., etc. Ale to nieistotne. Ludzkość lubi się bać, każde pokolenie musi mieć taki swój główny strach, który niekoniecznie pokrywa się z rzeczywistością. Więc żyjemy, patrząc w przeszłość, na najlepszym ze światów do tej pory. Polski to w szczególności dotyczy. Nie znamy przyszłości tak, ale możemy patrzeć tylko wstecz.